Mosi a no monaka teke tsamosa manaba no. Miki no kome no seketama no omira kera o ne.
Hej, Malcolm!
Hey!
Hmm, a co tutaj robisz samemu?
Mm mm mm.
Wow, to nowe walkie-talkie? Ale klawo!
Yeah! Manaba no.
To Max z tobą rozmawia?
Aha ha ha.
A gdzie on jest?
Mm-hmm.
Max pojechał na szczyt tej góry? Ale czy to nie jest niebezpieczne? I mógłbym też dodać przerażające?
Mm mm. Barakara!
Co to było?
Ah! Ah! Ah!
O nie! Co to może być?
Ah! Oh no! Pirike, piri.
Coś bardzo dziwnego tu się dzieje, Malcolm. Lepiej szybko zawiadom Mavericka, żeby nam pomógł.
Aha. Mm-hmm.
Hey!
Hmm.
Ah.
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 Ah. Hey. Ha ha.
Hej, Maverick, hej, Mia. Widzę, że świetnie się bawicie, ale niestety mam złą wiadomość. Coś się stało w górach.
Ah.
Oh, Minamo.
Huh.
To pewnie Malcolm próbuje cię zawiadomić. Malcolm rozmawiał z Maxem przez walkie-talkie, kiedy nagle usłyszeliśmy dziwny dźwięk, zobaczyliśmy to, a potem nastała cisza. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz na szczycie góry jest te dziwne światło. Nie wiemy, co robić.
Huh.
Malcolm bardzo cię potrzebuje, Maverick.
Ah.
Czy możesz tam pojechać?
Hmm. Huh.
Oh no! Ah! Ah! Ah!
Na ba ba ba.
Zobacz, Maverick i Mia przyjechali ci pomóc.
Mana bene mabutika mo.
Zobacz, Maverick, to te tajemnicze światło. To bardzo dziwne.
Oh, oh.
Oh.
Ba ba ba. Mama.
Uh uh.
Dobry pomysł, Maverick. Mia może tam podlecieć, żeby zobaczyć, co to jest.
Hey.
Tylko bądź ostrożna, Mia.
Uh. Uh uh. Ooh. Oh.
<gasps> To jest U F O! I wygląda na to, że używa tego światła, żeby porwać Maxa.
Mi mama. Ooh.
Co? Te światło jest od Maxa?
Hmm.
On odbija światło księżyca, żeby pokazać nam, gdzie się znajduje?
Mhm.
U, ale ulga!
Oh.
Zatem jedźmy mu na pomoc!
Hey!
Oh.
Hey!
Max, tak bardzo się martwiliśmy o ciebie. Czy wszystko w porządku?
Alu, Onara, Kanama, Manaki, Manamo.
Potknąłeś się i twoje walkie-talkie wypadło?
Aha. Makirahu.
Ah! Monaka teke teke.
Haha, Malcolm myślał, że U F O chce cię porwać.
Mosi.
Oh. Uh-oh. <laughs> Mama.
Hey.
Yoo-hoo.
Oh.
Proszę bardzo, twoje walkie-talkie.
Haha!
Aha, Max chciał ci powiedzieć, że wszystko jest okej. Ale z was głuptasy.
Ah.
Maverick, Mia, dziękujemy za waszą pomoc.
Hey. Mhm.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Bye.
Ah.
Ooh.
Bye bye.
Ah. Huh? Blue. Babu.
Hej, Mia.
Hmm. Hey.
O, bawisz się w chowanego?
Oh, mi mamo.
Bawisz się z Mo? Hm, ciekawe, gdzie on się schował.
Hey. Ha ha. Huh.
Hej, Mo, gdzie się schowasz?
Aha. Mama, mama.
Mm. Uh-oh. <laughs> Uh-huh. Uh-huh.
Ah. Ha. Hmm. Ah. <laughs>
Okej, odliczanie skończone. Szukamy. Wygląda na to, że Mo znalazł jakieś bardzo dobre miejsce.
Ha. Uh.
Oh. Hmm. Hey. Oh. Hum hum. Aha. Yeah. Uh-huh.
Hej, co się stało?
Uh-huh.
Na ścianie jest coś napisane?
Me.
Może to jakieś zaklęcie?
Me. Oh.
Nic nie widzisz i się zgubiłeś? Lepiej poprośmy o pomoc.
Oh.
Oh. Oh. Hey.
Hej, Mia! Mo zgubił się w jaskini.
Oh. Oh.
Tak jest, Maverick na pewno nam pomoże.
Huh?
Hej, Maverick, grasz sobie w koszykówkę?
Ah. Hmm. Ah.
Chyba będziesz musiał skończyć wcześniej, bo Mo zgubił się w jaskini.
Oh. Hmm.
Pomożesz nam go znaleźć?
Ba ba ba. Ha. Hmm?
Yeah. Uh-huh.
Ah.
Poprosisz też Malcolma o pomoc?
Ha. Ah. Ba ba.
Oczywiście, przecież Malcolm to detektyw. Zatem ruszajmy do akcji. Hej, Malcolm, szukasz skarbu?
Ba.
Maverick potrzebuje twojej pomocy.
Ba ba.
Mo zgubił się w jaskini.
Manaba no.
Ha.
Potrzebujemy twoich detektywistycznych umiejętności.
Mhm.
Pojedziesz?
Ah.
Doskonale, dziękujemy.
Ah.
Hmm. Hey.
Aha.
Kukula.
Wciąż tam jest?
Ah.
Oh.
Monakane.
Okej, zatem wjedźmy do środka i go poszukajmy.
Ah.
Ah.
Mo, jesteś tam?
Eh. Huh. Manomo. La ba ba.
O, o.
Oh. Eh. Ah.
Robi się coraz straszniej. Czy cokolwiek tu widać?
Inama. Eme mama ba.
Sądzicie, że te zaklęcie na ścianie sprawi, że kryształy znowu zaczną świecić?
Ba mama.
Okej, warto spróbować.
La ba ba. Ba da. Aha.
Wow, to podziałało!
Oh.
Aha.
I znaleźliśmy Mo.
Ah.
O nie, chyba te zaklęcie wciąż działa. Lepiej szybko stąd zmykajmy.
Oh. Ah. Oh. Oh. Ha.
Wow, mało brakowało do tragedii. Ciekawe, skąd wzięły się tamte pułapki.
Ah. Ah. Ah, na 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 no no. Ah. Ah.
Tak, ta zagadka będzie na kolejny odcinek. Wow, a to co było? Cześć, dźwigi. Czemu rzucacie tymi belami siana? Cześć, Max. Może ty mi wyjaśnisz, co tutaj się wyprawia? Budujecie tor wyścigowy? Wow! Ach, teraz rozumiem. Organizujecie wielki wyścig miasta Monster Trucków. W takim razie powinniśmy się pospieszyć, zanim zajdzie słońce. Tak jest. O, o, nasze dźwigi chyba coś knują. Spokojnie, spokojnie, chłopaki. Uff, nieźle to złapałeś, Max. Naszymi dźwigami nigdy nie wiadomo. Chłopaki, zabawę zostawcie na później. Mamy cały tor do zbudowania. Jak groch o ścianę. Chłopaki?
Milo? Mitch? Żyjecie? Maxowi jest bardzo przykro. Tak jest. Milo i Mitch mają gwiazdki w głowie. I obawiam się, że samemu nie dokończysz naszego toru. Zgadza się, powinniśmy zawiadomić Mavericka. My to zrobimy, a ty zaopiekuj się naszymi przyjaciółmi. Tak, oni z pewnością potrzebują odpocząć. Maverick? Wow! Wszyscy w naszym mieście wiedzą, że to ty jesteś najszybszy.
<laughs>
Aha, ty trenujesz do tego wielkiego wyścigu. Chłopaki budowali tor na wielki wyścig. No i wtedy, hmm, powiedzmy, mieliśmy mały wypadek. Max sam nie zdoła dokończyć toru. Pomożesz mu? Cześć, Mia. Mia? Ach, tu jesteś. Pewnie już nie możesz doczekać się dzisiejszego wyścigu. Mia, potrzebujemy twojej pomocy. Musimy dokończyć nasz tor wyścigowy. Max w pojedynkę nie zdoła tego zrobić.
Pati, para pa.
Co z Milem i Mitchem? Hmm, powiedzmy, że nie są teraz w formie. Tak jest, Maverick. Powinniśmy się już ruszyć. Czas działa na naszą niekorzyść. Już wam lepiej, moi przyjaciele? Hmm, nie czują się lepiej. Zobacz, Max, ktoś tu przyjechał. A co z Milo i Mitchem? Cóż, dostali w głowę belką siana. Ale to był oczywiście wypadek, prawda, Max? Okej, chłopaki, bierzmy się do pracy. Mamy do zbudowania tor wyścigowy. Wspaniała praca zespołowa.
Dalej, Maverick, już niewiele pozostało. Nareszcie. Widzę, że czujecie się znacznie lepiej. A jeśli chodzi o tor wyścigowy, voila, jest już gotowy. Też chcecie się ścigać? Hmm, jesteście tego pewni? Nie potrzeba wam więcej odpoczy... Odpoczynku? Panie i panowie, nasz wielki wyścig zaraz się rozpocznie. Do biegu? Gotowi? Start! Hej, chłopaki! Chłopaki! Nie w tą stronę! Miłego wyścigu, moi drodzy! Do zobaczenia wkrótce!
Mm. Oh?
Hej, chłopaki! Jesteście podekscytowani mistrzostwami świata?
Oh?
Mówisz, że możemy zorganizować mistrzostwa w naszym mieście?
Aha.
To świetny pomysł! Jestem pewien, że Milo i Mitch nam pomogą. Oni uwielbiają piłkę nożną.
Aha.
Hej, chłopaki, czy moglibyście nam pomóc? Maverick chce zbudować boisko do piłki nożnej.
Oh?
Tak, żeby nasze miasto mogło zorganizować mistrzostwa.
Ho ho ho.
Masz rację, te miejsce będzie idealne na nasze mistrzostwa.
Jej!
Okej, rozegramy trzy mecze. Maverick zagra z Malcolmem, a Max zmierzy się z Mike'iem. I w ten sposób zwycięzcy przejdą do finału. Jesteśmy gotowi?
Wow, wow, wow. Hmm. Yay!
Maverick zwyciężył w tym meczu. Wygląda na to, że to Max wygrał. Maverick? Max? Teraz wygracie w finale.
Hmm.
Maverick, to było imponujące. Wygrałeś nasz turniej.
Spisaliście się dzisiaj na medal. Dobrze się bawiliście?
Amalongo, amalongema.
Nie ma nic lepszego jak wspólna gra z przyjaciółmi. Miłej gry, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku.